Szczepionka przeciwko brodawczakowi ludzkiemu tylko dla dziewczynek, czy także dla chłopców?
Szczepionka głównie przeznaczona jest dla kobiet, jak i również dla mężczyzn i młodych mężczyzn, czy dla nastolatków. Natomiast rejestracja europejska jest tylko i wyłącznie dla kobiet i dla dziewczynek. W Stanach Zjednoczonych podjęto próby szczepienia młodzieży płci męskiej czy młodych chłopców. Te próby są nadal prowadzone. Nie ma na razie oficjalnych wskazań do użycia szczepionki przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego, czy HPV, jako profilaktyki u chłopców infekcji HPV. Natomiast z tych danych klinicznych, które są uzyskane w toku badań i szczepienia młodzieży płci męskiej w Stanach Zjednoczonych, konkluzja jest bardzo prosta, że jest duża przyszłość przed szczepieniem populacji młodych mężczyzn. Natomiast czekamy na wytyczne światowe, czekamy na wytyczne europejskie dotyczące z oficjalnego zarejestrowania i rekomendowania szczepionki w celu szczepienia młodzieży płci męskiej czy młodych chłopców.